Ruch Ludowy narodził się na przełomie dziewiętnastego i dwudziestego wieku pod hasłem walki chłopów o wyzwolenie. Obecnie obchodzi już sto piętnastą rocznicę istnienia. Aby upamiętnić ten jubileusz i zaznaczyć rangę tego nurtu w Polsce, Zarząd Powiatowy P S L w Kraśniku oraz Muzeum Historii Polskiego Ruchu Ludowego w Warszawie zorganizowali konferencję pod tytułem Ruch Ludowy w Polsce i Europie.
Honorowy patronat nad sympozjum objęli wojewoda lubelski Genowefa Tokarska, poseł na Sejm Edward Wojtas, a także dyrektor Muzeum Historii Polskiego Ruchu Ludowego w Warszawie. Konferencja miała charakter między innymi historyczny. Główne ideologie tego ruchu i wyznaczniki przetrwały jednak sto piętnaście lat.
W okresie tych stu piętnastu lat były różne nazwy partii politycznych, przekształcały się, w sumie przewinęło się około pięćdziesięciu partii, ale przede wszystkim wszystkie te partie odwoływały się do tej samej ideologii, a więc ideologii, która przede wszystkim odwoływała się do, do tych przede wszystkim celów patriotycznych, a więc walki o, o wolną ojczyznę, walki o równouprawnienie wsi i chłopów, no i oczywiście również działań w sytuacjach ekstremalnych, kiedy ojczyzna była zagrożona, zawsze ludowcy stawali w jej obronie.
Otwarcia konferencji i powitania gości dokonał starosta kraśnicki. Ponadto wręczono medal Wita Stwosza dla pana Józefa Stępnia za wieloletnią pracę na rzecz ruchu ludowego, a także legitymację dla nowych członków. Ruch ten, jak każdy inny, ma zarówno zwolenników, jak i przeciwników, ale wciąż się rozwija.
Oczywiście, że się rozwija, to widać poprzez ilość członków, jaką jest w Polsce. Jest to jedna z najbardziej, chyba najliczniejsza w tej chwili partia polityczna w Polsce i cały czas się rozwija. Dochodzą następni członkowie. Trzeba zwrócić uwagę na to, że członkowie Polskiego Stronnictwa Ludowego, Ruchu Ludowego pełnią ważne funkcje zarówno w rządzie, zarówno w samorządzie i to na każdym szczeblu regionalnym, powiatowym czy gminnym.
Ruch ten zawsze był skierowany w stronę rolnictwa i pomocy w rozwijaniu się tej gałęzi, szczególnie teraz, kiedy została dotknięta kryzysem.
Jeżeli chodzi o działalność ruchu ludowego, w pewnym stopniu wiąże się to ze wsią, z rolnictwem, no ale staramy się, żeby być partią tą ogólną narodową, a przy tym również no, leży nam mocno na sercu sprawa wsi, rolnictwa, jego rozwoju. No nie ulega wątpliwości, że to, co mamy w rolnictwie obecnie, to ten ogólnoświatowy kryzys, to niestety przekłada się i tutaj na Europę i konkretnie na Polskę i generalnie rzecz biorąc dzisiaj, jeżeli chodzi o cenę na produkty rolne, jest niska we wszystkich krajach Unii Europejskiej i, i nie tylko.
No ale staramy się, żeby w jakiś sposób ten problem artykułować, podnosić na wszystkich gremiach, no i czynić to po to, żeby jednak tworzyć jakieś przesłanki do tego, żeby nastąpiła jakaś stabilizacja.
Oprócz pomocy dla wsi partia ta stawia sobie także inne cele.
Tych wyznaczników jest naprawdę, na, naprawdę bardzo dużo. Można byłoby powiedzieć, że przede wszystkim jesteśmy tradycyjnie nowocześni, więc nie zapominamy o tej tradycji, która, która jest, którą niesiemy, przekazujemy innym, ale patrzymy także na to, co w przyszłości, na to, że jesteśmy w dwudziestym pierwszym wieku, że trzeba być innowacyjnym i trzeba być, tak jak powiedziałem, tradycyjnym nowocześnie.